Yeah.
<clears throat> Witam w kolejny poniedziałek. Dzisiaj mam ciekawą, egzotyczną, jednocześnie myślę smaczną whisky. Mi w każdym razie ona bardzo zasmakowała. Jest to indyjska single malt Kamet, zabutelkowana z mocą 46%. Whisky z nowej indyjskiej, hinduskiej destylarni, która powstała w dolinie gór Himalajów. Sama nazwa Kamet odnosi się do szczytu, do trzeciego najwyższego szczytu gór. Więc <clears throat> destylarnia jest, tak jak powiedziałem, młoda. 2012 rok to jest moment, kiedy zainstalowano tutaj alembiki. Alembiki zamówili w Szkocji, w firmie Forsyth, tej, która robi no najwięcej alembików do produkcji single malt. Są dwa alembiki wash still, dwa spirit still, czyli mamy dwie pary alembików. Pierwsza destylacja 25 tysięcy litrów, druga destylacja 15 tysięcy litrów, więc jest to stosunkowo duża moc produkcyjna. Mają 8 kadzi fermentacyjnych ze stali nierdzewnej, każdy o pojemności 60 tysięcy litrów. Używają jęczmienia własnego, tego, który rośnie u podnóża Himalajów. Co ciekawe, sami też wytwarzają beczki, mają swój zakład bednarski, więc myślę, że jest to rzeczywiście bardzo interesująca nowa destylarnia. Jeżeli ktoś gdzieś kiedyś tam będzie jechał, to niech odwiedzi i opowie. Może będę miał taką możliwość, żeby samemu się kiedyś wybrać. A ta whisky, która została zabutelkowana po prostu jako single malt whisky Kamet, jest zrobiona z sześciorzędowego jęczmienia i dojrzewa w beczkach po bourbonie, z francuskiego dębu po winie oraz po sherry, i to po dwóch rodzajach sherry, po bardzo, bardzo słodkim syropowym Pedro Ximenez i po wytrawnym, czy też półwytrawnym sherry Oloroso, mocno utlenionym, z nutami takimi troszeczkę orzechowymi, nutami czasami troszkę słonymi, nutami rodzynek Bakali. No i zobaczmy sobie tutaj tą whisky. Kolor jest ciemny. Zapach jest przyjemny i jest w nim dużo pieczonego chleba, może nawet taka nuta trochę jak w kwasie chlebowym. W każdym razie ten chleb jest taki, jest ciemny taki chleb. Ciemny, mocny, wyrazisty. Powiedziałbym, że taki chleb trochę na zakwasie. Jest zapach skórzasty. Jest to, co dało sherry oloroso, czyli orzechy, rodzynki, suszone wiśnie. Jest to whisky zabutelkowana bez podania jej wieku, no ale skoro destylarnia powstała w 2012 roku, to jest to whisky zestawiona z młodych destylatów, ale pamiętajmy też, że tam w tamtym klimacie whisky zupełnie inaczej dojrzewają. Tam zimy są mroźne, ale lata są bardzo gorące, więc te amplitudy temperatur i wilgotności są duże. W smaku jest taka oleistość, jest słodycz, która mi się kojarzy może trochę z tequilą, z syropem z agawy. Z drugiej strony jest taka eukaliptusowa rześkość, może jakaś delikatna kwaskowość takich owoców tropikalnych, mango, papaja, ananas, trochę imbir, trochę lukrecji, jest też troszkę takiej słoności w ustach, to jest to, co powiedziałem, no Oloroso daje te nuty, być może ananasa, czy te egzotyczne rzeczy, czy imbir dała beczka z amerykańskiego dębu po bourbonie. Nie czuję tutaj za bardzo tego Pedro Ximenez, pewnie udział tego Pedro Ximeneza był niewielki, natomiast do tej rześkości, co mówiłem wcześniej, eukaliptus, jeszcze dochodzi mi jakby taki trochę miętowy posmak. Jest bogata ta whisky. Jest ciekawa, jest nieoczywista. W finiszu jest słoność i ten eukaliptus. Jest też skóra, jest lukrecja, jest tymianek, jest taka <clears throat> troszkę nuta gorzka, jakby karczocha. Nie wiem, czy kojarzycie cynar, taki włoski likier karczochowy, troszkę właśnie tego takiego, tej takiej goryczki czuję. Jest dzięgiel, Dzięgiel daje takie nuty korzenno-warzywne troszeczkę. Są śliwki, są wędzone śliwki. O, i to może być ten trop Pedro Ximeneza, który właśnie ma takie typowe śliwkowe smaki. Także w tym finiszu jest rzeczywiście śliwka, jest ta wędzona śliwka, jest też tytoń, jest też delikatnie dymność, więc jak słyszycie z moich tutaj zachwalań, czy też z moich wrażeń z tego, co mam w kieliszku, jest to whisky rzeczywiście, w której sporo się dzieje. No i pytanie konkursowe, jak zawsze. Nagrodą będzie też hinduska whisky, a pytanie konkursowe brzmi: wymień trzy najlepiej sprzedawane na świecie whisky pochodzące z Indii. Top 3, powiedzmy, niech to będzie za rok 2021, bo to są ostatnie dane, jakie są ogólnie dostępne. Zwykle to jest gdzieś publikowane z rocznym opóźnieniem, czyli trzy najlepiej sprzedawane whisky hinduskie. Mogę od razu zdradzić, że to są jednocześnie trzy najlepiej sprzedające się whisky świata. Nie chodzi o single malty, chodzi w ogóle o świat whisky. Indie są największym konsumentem whisky na świecie i ich marki, które są znane praktycznie rzecz biorąc niemal wyłącznie w Indiach, czy też w Azji, troszkę w Afryce, są tymi no, markami, które lepiej się sprzedają niż Johnnie Walker czy Ballantine. Dziękuję i czekam na odpowiedzi w konkursie pod tym filmem na YouTube. Pierwsza osoba dostanie ode mnie sampla hinduskiej whisky. No a wszystkich zapraszam do dzielenia się opiniami i recenzjami z tego Kamet Single Malt Whisky.